Konferencja Blockchain i Finanse, jesteśmy praktycznie na półmetku, już troszeczkę ściemnia się za oknami, przed nami jeszcze jednak masa prelekcji oraz gala rozdania nagród branżowych Nexus dwa tysiące dziewiętnaście, a tymczasem na naszej ściance Paweł Bilnicki i Wojciech Jakubas, Zaróbmy Se. Będziemy rozmawiać o Hawali. Jak dla mnie W T F. Czym jest Hawala?
Hawala jest nieformalnym systemem transferu wartości, opracowanym prawdopodobnie we wczesnym średniowieczu przez kupców arabskich oraz perskich, który polega na bezgotówkowym przekazaniu wartości pomiędzy dwoma miejscami.
Może warto dodać, że jest stary system, ale do tej pory i świetnie się zaimplementował, a mianowicie działa bez przerw i jest dosyć anonimowy, co w dzisiejszych czasach powoli zaczyna być ważne, mianowicie dając kasę hawalarowi, żeby wypłacił ją w danym miejscu, nie wiem, w Damaszku oblężonym, um, on przesyła tylko informację do drugiego hawalara, jaka jest kwota i jaki jest kod na tę kwotę. Kod daje klientowi, klient przesyła tam drugiej stronie kod i ta druga strona wtedy idzie do, już do tego hawalara w Damaszku, podaje jakiś kod, hasło, forma nie ma do końca znaczenia. Natomiast można to wtedy odebrać bardzo łatwo i co ciekawe, tak jak blockchaina, tak i hawale um, system centralnych banków bardzo chętnie ściga, mimo że do końca nie wie, jak temat ugryźć.
No właśnie, no właśnie o to chciałem zapytać, bo z tego de facto, co mówisz, jak płynie wasz opis, to trochę mi się tak w głowie stworzyło takie pojęcie human blockchain. Że ja usłyszałem o tym, dlaczego już, już tłumaczę siebie, tak? I wam wszystkim. Ten kod, to ten klucz prywatny, tak? Ten nadawca, odbiorca, przecież to jest standardowy, klasyczny kanał komunikacyjny. Jak nie ma e, przesyłu informacji, to nie ma komunikacji, ale to działa w dwie strony.
Prawda, ale jeszcze warto wspomnieć e, tą małą różnicę, o której nie zdążyłem powiedzieć, mianowicie anonimowość, bo po dokonaniu transakcji obaj hawalarowie wytargują karteczkę z, z daną transakcją, z historią tego i spalą. Nie ma po prostu już po tym żadnej informacji.
Ta informacja nie jest nigdzie rejestrowana. Żadna zewnętrzna instytucja, żadne służby nie mają dostępu do wiedzy, że taka transakcja zaszła. Ta transakcja jest prywatną sprawą pomiędzy z jednej strony wymieniającymi się stronami, a z drugiej strony ludźmi pośredniczącymi w tej transakcji. Z wyjątkiem tych ludzi nikt inny nie wie, że ona zaszła.
Okej. Bardzo ciekawa sprawa. Powiedzcie, gdzie więcej można informacji na ten temat uzyskać? Gdzie byście pokierowali? Haha.
Z researchu, którego dokonałem, opracowując ten temat, zdecydowanie najlepsze opracowania tego zagadnienia mają instytucje finansowe, jako to izby skarbowe, organizacje typu O E C D, Bank Światowy, Międzynarodowy Fundusz Walutowy, czyli wszyscy ci ludzie, którym istnienie tego systemu bardzo leży na sercu. To znaczy leży na wątrobie, właściwie można by, <laughs> można by bardziej powiedzieć. Ludzie, którzy nie są go w stanie kontrolować, nie są w stanie na nim zarabiać. Zdecydowanie naj, najbardziej merytoryczne opracowania.
Dodatkowo dla bardziej leniwych może oczywiście się zgłosić do nas, do Zaróbmy Se, albo ci, co lubią eksperymentować, polecam udać się do pierwszego lepszego małego sklepiku, choćby w Malmo, który będzie bankowo hawalą, i spróbować przeprowadzić sobie taką transakcję i może się zdziwić, że w jego rodzinnym mieście gdzieś tam jakiś Ibrahim prowadzi hawalę i będzie mógł to, w, nie wiem, w Rzeszowie, Warszawie odebrać.
Bardzo ciekawe zagadnienie, na pewno będziemy je zgłębiać. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, ja w imieniu BitHuba zapraszam Was do współpracy. Może coś naszym czytelnikom na temat Hawali wypadałoby powiedzieć. Mówiłeś o wątrobie, mówiłeś o sercu, od, od, od serca do wątroby niedaleko, w drugą stronę też. Niedaleko też macie do zaróbmy kropka se. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia serwisu. Naszym gościem był Paweł Bilnicki i Wojciech Jakubas z Zaróbmy Se. Dziękuję panowie za rozmowę.
Dziękuję.